Cześć! W dzisiejszym odcinku LEGO Miasta będziemy budować wzgórze oraz polanę. Zapraszam! Myślę, że największą zmianą w LEGO Mieście od ostatniego odcinka jest to, że jak widzicie, budowałem tutaj rzekę, która jest zdecydowanie poniżej poziomu miasta. Kolejną zmianą jest na przykład to, że chodnik wyrównałem już i jest na takim samym poziomie jak ten od modularów. A co do naszego wzgórza, gdzie ono stanie? Zbudujemy to wzgórze o właśnie tutaj, ale nie spodziewajcie się jakiegoś efektu wow, jak na przykład u Latchensa. Jakbym miał mówić tak dokładnie, będzie to w sumie pagórek. Ale okej, zobaczmy, jak to wyjdzie. Ogólnie, moi drodzy, to jest problem, bo niestety, ale można powiedzieć, że już mi się praktycznie wyczerpały elementy jasnozielone oraz ciemnozielone, ale no nic, trzeba będzie w takim razie przerwać budowę tego wzgórza i zostawić to na później. A teraz zajmijmy się budową pola. No dobra, mamy takie oto drzewko i co o nim sądzicie? Wiem, że jest trochę niskie, ale moje zasoby elementów pnia są niezbyt wielkie. Dobra, lecimy dalej.
Okej, to by było chyba już na tyle w tym odcinku. Może dodam jeszcze roślinności poza kamerą. Jak coś, tutaj nie będzie żadnej polany, tylko stanie tutaj modular. Dlatego tutaj nic nie budowałem. Niewiele wybudowaliśmy w tym odcinku, ale mam nadzieję, że i tak wam się podobało. Będę musiał znaleźć jakieś zielone płytki po to, aby tutaj zalepić tę dziurę. I cóż, to wzgórze będzie też do dokończenia. Piszcie w komentarzach, co mógłbym tutaj jeszcze dodać bądź poprawić. Jeśli taki odcinek przypadł ci do gustu, to możesz zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. A ja cóż, żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć!